Łóżka operacyjne, respiratory i aparaty do znieczulenia już niedługo pojawią się w szpitalnym oddziale ratunkowym w Przasnyszu. Na doposażenie oddziału placówka otrzymała ponad 6 milionów złotych wsparcia z Ministerstwa Zdrowia.
Szpital powiatowy w Przasnyszu w ostatnich latach pozyskał nowoczesny tomograf i karetkę pogotowia. Przy szpitalu trwa budowa centrum opiekuńczo-mieszkalnego.
Wcześniej otrzymywaliśmy środki na inwestycje, a teraz mamy po raz pierwszy tak duże środki na zakup sprzętu, bo on też jest potrzebny. Nie same budynki, ale właśnie specjalistyczny sprzęt ratuje życie ludzkie.
Powiat przasnyski ma około 50 tysięcy mieszkańców. Szpitalny oddział ratunkowy obsługuje dziennie kilkudziesięciu pacjentów. Niektórzy wymagają pilnej pomocy. Nowoczesny sprzęt jest bardzo potrzebny.
Będą kupione respiratory, aparaty do znieczulania, stoły operacyjne, jak również drobniejszy sprzęt typu EKG czy aparaty do teletransmisji EKG, do porozumienia się z ośrodkami kardiologicznymi.
Przede wszystkim zainwestujemy w bezpieczeństwo naszych pacjentów, którzy są najważniejsi. Ich zdrowie, ich bezpieczeństwo to jest podstawa funkcjonowania szpitala.
Szpital otrzymał od rządu ponad 6 milionów złotych.
Przez wiele lat do szpitali powiatowych nie trafiały pieniądze na inwestycje, na rozwój, na nowoczesny sprzęt. Brakowało tych pieniędzy w polskim budżecie, brakowało praktycznie na wszystko. Odkąd Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory, to się zmieniło. My rozwijamy Polskę w sposób sprawiedliwy.
Nie musimy nic jako szpital i jako samorząd powiatowy do tego dokładać, więc tym bardziej jest to dla nas korzystne.
Sprzęt zostanie kupiony do końca przyszłego